Obok mnie BMW X3 z realizacją audio i to nie jest taka zwykła realizacja, bo to jest realizacja pierwsza chyba w naszym przypadku konkursowa z rabatem 20%, którą wygrał klient oglądający mój odcinek na kanale Panie Tomku na YouTubie. Jak jesteście ciekawi jego reakcji i tego, jak wyszła cała instalacja, to zapraszam na film. Witajcie w kolejnym odcinku Panie Tomku z serii Dlaczego to nie gra. Dzisiaj szczególny odcinek, bo realizacja samochodu konkursowego, tak jak widzieliście w zapowiedzi, ale zanim do niego przejdę, to krótkie wyjaśnienie, bo jak pewnie ci, którzy obserwują mój kanał, wiedzą, miałem Wam zaserwować odcinek porad car audio z cyklu 6 porad i tam miał być odcinek o regulacji pokrętłem gain, czyli gain to nie głośność. Przepraszam, że ten odcinek się nie wydarzył, ale jak wiecie, prowadzę firmę. Czasem zdarzają się projekty, które mnie dużo mocniej muszą zaangażować niż zwykłe realizacje, proste. I taki projekt się właśnie w naszej firmie wydarzył, a w zasadzie się kończył, więc musiałem poświęcić więcej uwagi na ten projekt, za co przepraszam, i gain będzie już w przyszłym tygodniu. A żeby nie było tak, że to tak bez powodu, to krótki filmik, co to będzie za projekt, bo myślę, że to jest projekt o poziomie światowym, to na pewno. I jeden z największych projektów, w którym uczestniczyłem, czy w którym nasza firma uczestniczyła. Zobaczcie sobie krótką zajawkę, co Was czeka, bo ta realizacja oczywiście będzie również pokazana. Jak widzieliście, będzie grubo. Nie mogę Wam na razie uchylić pełnego rąbka tajemnicy i wszystkiego pokazać, ale myślę, że przyszłą środę realizacja jeszcze warsztatowa, potem będzie ten przesunięty odcinek o regulacji gain we wzmacniaczach i następną środę już Wam pokażę to, co było pod tą czarną płachtą, czyli na pewno będzie grubo, ale to musicie jeszcze chwilkę poczekać. Dzisiaj przechodzimy do odcinka, w którym chcę Wam pokazać instalację konkursową. To jest pierwszy konkurs, który zupełnie na żywo podczas realizacji materiału o głośnikach i5, o których Wam mówiłem, tu macie link. Uważałem, że to jest nowy król, jeżeli chodzi o BMW i Mercedesa, o głośniki podfotelowe bądź do ściany grodziowej. I tam rzuciłem takie hasło, że wpadł mi do głowy komplet dla tego głośnika, dla samochodów BMW, który składał się z takiego zestawu, jak widzicie tutaj na stole, i rzuciłem hasło, że pierwszy, kto się po niego zgłosi, 20% rabatu. Najpierw 15, potem 20. Odleciałem na chwilę, ale zrobiłem ten 20% rabatu.
Kurde, rabat 15%. Jak ktoś dosłuchał do tego momentu, jest właścicielem BMW i zdecyduje się na montaż takiego zestawu, jak teraz zaproponowałem, do testu, daję mu rabat 15% na produkty i na montaż. Pierwszy, który się zgłosi. 20. Kurde, 20. Jak dosłuchaliście tego momentu, to 20. 20% na pierwszy zestaw. I okazało się, że troszkę mi to zaskoczyło, <laughs> dlatego że okazało się, że dwie osoby napisały do nas, że chcą ten zestaw z tym rabatem 20%, ale wyobraźcie sobie, że te osoby były tak blisko siebie, napisały dokładnie w tej samej minucie. Jedna z osób napisała w komentarzu na YouTubie, a druga napisała do nas na Messengera. Dokładnie tej samej godzinie, tej samej minucie, ponieważ ani Messenger, ani YouTube nie daje mi możliwości sprawdzenia, w której sekundzie przyszła ta wiadomość, no to co, to muszę zrobić dwa samochody. <laughs> Więc dwie osoby wygrały konkurs. Pierwsza osoba już jest po montażu i ten montaż właśnie Wam teraz pokażę. Druga osoba czeka na realizację i też oczywiście z tej realizacji pokażemy cały montaż. To jest BMW X3, jak widzieliście na początku, i po kolei postaram się Wam wytłumaczyć, jak ten zestaw skonfigurowałem i pokażę, jak go zamontowaliśmy, a to, jak gra ten zestaw, to myślę, że pokażę Wam na samym początku reakcję klienta, bo klient zgodził się na nagranie jego reakcji bez żadnego namawiania, bez żadnego komentarza. Po prostu zobaczcie, jak zareagował na pierwsze tony i tłumaczenie z mojej strony, co teraz słyszy i co się zmieniło. Jak widzicie, uśmiech na twarzy się pojawił. Było duże zaskoczenie tym, ile tam się w tym samochodzie zmieniło. Poprosiłem też klienta, że po jakimś czasie, jak już odsłucha system, to żeby mi jeszcze napisał opinię taką, którą może powiedzieć po tych kilku dniach, to było dokładnie chyba ze 3 dni pracy z tym systemem. Pamiętajcie, że ten system jeszcze nie jest rozegrany, on się znacząco zmieni jakościowo. Będzie dużo sympatyczniejszy, bardziej miękki, więcej tych niskich częstotliwości, niższej głośności, subtelniejsze tony wysokie, bo to się wszystko musi jeszcze rozegrać, nie rozgrzać. Głośniki się nie rozgrzewają, one się rozgrywają mechanicznie. Czyli muszą się rozegrać. A teraz przeczytam Wam to, co pokażę Wam ocenę klienta, to, co nam klient przesłał do nas mailem w ocenie tego systemu. Obiecałem napisać coś więcej. Jak wspomniałem wcześniej, użytkowałem BMW systemem Harman Kardon, z którego byłem zadowolony, jednak przyszedł czas na zmianę samochodu. W nowym X3 miałem system Hi-Fi i niestety brakowało brzmienia Harmana. Obecnie po wymianie systemu na Helixa muszę powiedzieć, że nie chciałbym wracać do Harmana. Największe wrażenie na mnie zrobiła rozdzielczość i klarowność muzyki. Teraz słychać wyraźnie instrumenty grające ciszej w tle, których wcześniej nie było. Tak jakby słuchać nowych, lepszych wersji znanych utworów.
Jak widzicie, to co robimy daje rezultat i skutek. Często piszecie do nas, że Harman, którego macie w samochodzie, Wam wystarcza. To macie prosty przykład, jak wystarcza Harman, jeśli macie punkt odniesienia o stopień wyżej. Więc to, że Wam pasuje Harman w samochodzie, wynika tylko i wyłącznie z tego, że nie mieliście możliwości porównania z innym systemem, który był stworzony dla Was, dla Waszego ucha, dla Waszych preferencji, dla Waszego samochodu. Także jeżeli chcecie posłuchać różnicy, zapraszam, bo taki sam zestaw jak ten konkursowy jest w naszym samochodzie demo, który Wam pokazywałem realizację tego samochodu na TikToku. Na YouTube też będziemy go pokazywać, więc on już jest gotowy i czeka na klientów, czeka na chętnych, którzy chcą go posłuchać, także serdecznie zapraszam. Wracamy do zestawu. Zestaw, który skonfigurowałem, dlatego ten konkursowy, wymyśliłem sobie w ten sposób, że zamontujemy wzmacniacz V8 DSP, to jest 8-kanałowy wzmacniacz z procesorem DSP, 8 kanałów, 8 razy 75 W w RMS-ie. Ten wzmacniacz zasila wszystkie głośniki systemowe w samochodzie, oprócz tych pod fotelem. Tak? Tych pod fotelem nie zasila. Jak zasila te głośniki? Z przodu mamy serię i3, głośnik średniotonowy, wysokotonowy. Pamiętajcie, że te głośniki są montowane w ramkach FlexMount, czyli głośnik, tak wiele razy Wam to pokazuję, głośnik jakby jest produkowany bez kołnierza montażowego, bez otworów montażowych i uszu montażowych. Zaklikujecie sobie do niego ramkę i staje się głośnikiem albo uniwersalnym, albo BMW, Mercedesem, Range Roverem, Jaguarem itd., itd. Możecie do każdego samochodu go założyć. To jest ważne, bo potem ten głośnik przechodzi z Wami do każdego następnego samochodu. Można go zdemontować, przełożyć do następnego, tylko dokupując ramki. Mega fajna sprawa. Tak są założone głośniki i3 w drzwiach, tak są założone głośniki i3 wysokotonowe. Z tyłu mamy zestaw również i3 głośników tylnych. Są już podzielone pasma między głośnikiem wysokotonowym i średniotonowym zwrotnicą pasywną. Tutaj jest system podłączony aktywnie. Czyli dla każdego z tych głośników mamy osobny kanał wzmacniacza. Tak samo jest z głośnikiem centralnym. Również mamy osobny kanał wzmacniacza dla głośnika centralnego. Czyli z tej 8-kanałowej jednostki wykorzystujemy 7 kanałów razem z głośnikiem centralnym. Teraz dwa kanały dodatkowe, które są nam potrzebne do zasilenia tych małych potworków. 200 W w RMS-ie, przypominam. O skoku jakby tego elementu drgającego w polu cewki to jest 7,9 mm. To jest taki skok, jak osiągają subwoofery samochodowe, więc to naprawdę ten głośnik, mimo tego, że jest tak płaski, potrafi wydobyć z siebie naprawdę mnóstwo tej takiej fajnej zakresu ciepłej częstotliwości, którą bardzo często klienci między innymi BMW szukają, czyli tego fajnego, ciepłego basu. Ale żeby ten głośnik fajnie zagrał, to pomyślałem sobie, że dam mu znacznie większe pole do popisu. I wymyśliłem taki zestaw, który opiera się na wzmacniaczach 2.1 Matcha. To są wzmacniacze, które są Jest to wzmacniacz, który może być podłączony w trybie monofonicznym. I teraz jak wykorzystuję ten wzmacniacz w trybie mono, a do niego podłączam ten głośnik, który ma impedancję 2 ohm, to uzyskuję z tego wzmacniacza 350 W w RMS-ie. Tu mamy głośnik 200W, a tu mamy 350 W w RMS-ie. No ktoś by powiedział, że bez sensu to wymyśliłem, że tak dużo, ale mi nie chodzi o to, żeby poszło całe 350 W w RMS-ie tego głośnika, bo tak nie będzie to wystrojone. My to wystroiliśmy w samochodzie na zakres 220 W w RMS-ie. To jak można ustawić wzmacniacz, żeby wiedzieć, ile wat płynie do głośnika, to Wam pokażę w odcinku za tydzień, w odcinku o regulacji gain. Dzisiaj tego nie będę tłumaczył. Mamy 220 W płynące do tego głośnika, ale w zakresie, zobaczcie w jakim zakresie pracy tego wzmacniacza. On ma możliwość wysłania 350 W, 350 W w RMS-ie, a ja z niego korzystam tylko z 220, więc sobie spokojnie śmiga, kontrolując ten głośnik. Mało tego, ten wzmacniacz jest w wyższej klasie produktu niż typowe macze UP 6, 8 i 10, więc do kontroli tych dwóch głośników wykorzystuję znacznie lepszej jakości sam wzmacniacz. Tu też mamy wyżej, więc jakby cała półka jest podniesiona wyżej niż w przypadku normalnej instalacji UP 6, UP 8, UP 10 DSP, które najczęściej widzicie w naszych realizacjach. Oczywiście da się to też tak podłączyć, bo wiele instalacji już zamontowaliśmy z głośnikiem i5 w linii UP, gdzie mamy 160 W w RMS-ie dostarczonego tego głośnika 200-watowego i też sobie świetnie daje radę, ale tu jest znacznie lepiej, naprawdę znacznie lepiej. To jest znacznie większa inwestycja finansowa w przypadku tego zestawu, ale kontrola tych głośników jest fenomenalna. Naprawdę, te głośniki już same z siebie podłączone pod UP6, UP8, UP10 DSP są fenomenalne, a tutaj jest jeszcze lepiej. Więc tak sobie to wymyśliłem i taki właśnie zestaw zaproponowałem klientom podczas opowiadania o głośnikach serii i5, jak wchodziły na rynek. I taki też tak się też klienci zgodzili. 20% rabatu na wejście tych dwóch zestawów. Pierwszy zamontowany, pierwszy wystrojony. Oczywiście montaż głośników w drzwiach oznacza, że dookoła głośnika wygłuszamy powierzchnię drzwi. Całe drzwi w przypadku głośników dziesiątek wygłuszamy tylko wtedy, kiedy klient chce zadbać o ciszę. Jeżeli chodzi o muzykę, wystarczy wygłuszyć tą powierzchnię dookoła głośnika. Nie trzeba głuszyć całych drzwi dla głośników dziesiątki, tam się nic takiego strasznego nie będzie działo. Spokojnie tyle maty wygłuszy już tą powierzchnię montażową i nie będzie jakichś rezonansów. Oczywiście na dole też mamy FlexMonta, czyli ten głośnik uniwersalny i5, który jest montowany pod fotelem, po wkręceniu do ramki staje się głośnikiem BMW, tak? Bo jak tu sobie włożycie do ramki, przykręcicie to wszystko ze sobą, to to jest wtedy głośnik BMW. Tak samo jest z ramkami Mercedesa czy innymi samochodami. Oczywiście ta komora głośnikowa też przez nas jest wygłuszona, dlatego że ten głośnik jest znacznie mocniejszy niż fabryczny. Nie chcemy, żeby tam się jakieś pojawiły kłopoty z wibrowaniem tych elementów, więc też na dole wszystko jest wygłuszone. Głośnik centralny został wymieniony na głośnik Compose'a i3, ale koaksjalny, czyli mamy głośnik średnio i wysokotonowy w jednej linii. To się w głośniku centralnym bardzo przydaje. Pamiętajcie, że głośnik centralny zamontowany jest z funkcją, która pojawia się we wzmacniaczach wszystkich linii Audio Techfisher, Helix, Match i Brax w procesorach, czyli mamy funkcję głośnika centralnego, czyli na głośnik centralny jest wysyłana tylko te pasmo, które jest potrzebne dla głośnika centralnego. Tam się nie znajdują instrumenty, które znajdują się tylko w lewym albo tylko w prawym kanale. To jest bardzo ważne, bo nie zaburza Wam to sceny stereofonicznej. Centralny jest uzupełnieniem deski, a nie tym, że zaburza ułożenie sceny. To bardzo często w realizacjach mówię i powtarzam to kolejny raz. Zresztą jak chcecie, to zapraszam do odcinków o procesorach DSP, tam jest wszystko bardzo jasno wytłumaczone. 3 odcinki, mnóstwo wiedzy. Jeśli ktoś chce się zagłębić w procesory DSP, to serdecznie zapraszam i tam to zostało bardzo dokładnie omówione. Cały montaż oczywiście na koniec, strojenie systemu, ustawienie korekcji, ustawienie zwrotnic. Mamy system w pełni aktywny z przodu, więc musimy dla każdego z tych głośników ustawić na nowo podział pasm, ale to już jest kwestia naszego doświadczenia i preferencji również klienta do tego, jak ten system ma brzmieć na koniec, bo mu pomagamy w tym przy ostatnim strojeniu. Jest odsłuch, klient słucha, odpowiada nam na pytania i staramy się tak zrobić, żeby ten system był systemem klienta. Ja to zawsze powtarzam, mamy jednego z klientów, który gra w zespole i stoi po prawej stronie perkusji i to lewe ucho zawsze ma podniszczone muzyką i jego system jest totalnie przewalony na lewą stronę i to jest jego system. Gdybym ja do tego samochodu usiadł, nie byłbym w stanie tego słuchać, bo słyszałbym tylko jeden głośnik, a on słyszy stereofonicznie, więc systemy są tworzone dla klientów, nie dla nas. Pierwsze strojenie to jest strojenie liniowe, sprawdzamy, rozgrywamy głośniki, klient do nas wraca, jest drugie strojenie i to jest strojenie już dla klienta pod jego preferencje. To też jest bardzo ważne w procesorach DSP, że system jest wasz, a nie nasz, czy Harmana, czy Bowersa, czy kogokolwiek innego, kto sobie ten system wymyślił. To jest system wasz i dla was będzie strojony. To jest bardzo ważna sprawa. Także jak widzicie, fajny bardzo zestawik. Tu macie po lewej stronie wyszczególnione wszystkie ceny tego zestawiku, czyli macie wzmacniacz ten V8, macie dwa wzmacniacze, w tym przypadku grające jako monofoniczne, znaczy jednokanałowe. Macie cały system głośników i3 do przodu, głośnik wysokotonowy, średniotonowy, tylny zestaw pasywny, i5 pod fotel i ramka montażowa FlexMount oraz ramki montażowe FlexMount do BMW, które muszą być również zainstalowane. Ważne jest jeszcze to, że mamy też wiązkę podłączeniową, którą podłączamy plug and play, tylko zasilanie musimy dociągnąć do wzmacniacza na nowo. Wzmacniacz oczywiście schowany jest pod tapicerką, nie widać go nigdzie w samochodzie. Cały montaż jest czysty, nie ma żadnej edycji, żadnego plastiku, wiązki elektrycznej, niczego. Wszystkie przewody też są podłączone do głośników plug and play. To jest bardzo ważne, samochód może być nowy, nic się nie wydarzy z gwarancją, bo wszystko jest bez naruszenia wiązki elektrycznej pojazdu. Często o to pytacie, więc jeszcze raz to powtarzam, żeby było jasne.
Prosta, szybka instalacja, ale bardzo fajna, dająca mnóstwo frajdy, a jeszcze wierzę, że jak klient przyjdzie po rozegraniu tych głośników, to jeszcze pozna moc i5, dlatego że miałem już jeden samochód, który trafił do nas na strojenie tylko systemu i montaż głośników wysokotonowych z przodu, gdzie klient miał głośniki i5 kupione w pierwszej linii w Niemczech. One tam się troszkę wcześniej pojawiły w niektórych sklepach, taka pierwsza seria, i on już miał głośniki rozegrane. I ja już słyszałem rozegrane głośniki i5. Fenomenalnie się zmienia barwa tych głośników w stosunku do pierwszego odpalenia. Nabierają dużo miękkości, naprawdę rewelacyjnie grają w BMW. Jestem w stanie się pod tym podpisać, że to jest nowy król. Bo rozegrana i5 jest jeszcze lepsza niż standardowa i5 zamontowana w samochodzie. Już ją taką słyszałem. Nie mam jeszcze powrotnych instalacji od pierwszych klientów, do których my zamontowaliśmy i5, ale już słyszałem rozegraną i naprawdę jest fenomenalnie. Także tyle z tego konkursowego samochodu. Tak jak obiecałem. Jeszcze środa będzie kolejna instalacja systemu, czyli odcinek instalacyjny. Przyszły weekend wracamy do porad car audio i będzie duży odcinek o regulacji gaina. Tak sobie myślę, że było już tych filmów na różnych kanałach YouTube'owych o regulacji gaina, ale tak sobie jak przeglądałem, to nikt tak do końca tego nie zamknął w ramy, że nie zajął się wszystkimi aspektami. Tylko zawsze troszkę tego, troszkę tego, nigdy to nie było jasno, czytelnie wytłumaczone, nawet w języku angielskim. Więc zrobię taki pełny odcinek, tak jak to u mnie, od początku do końca będziecie wszystko w stanie sobie sprawdzić i będzie to bardzo ładnie i jasno wytłumaczone, łącznie z pokazaniem tego na żywo. Także zapraszam za tydzień, już obiecany gain, a w najbliższą środę jeszcze jeden kolejny odcinek realizacyjny. Co to będzie, nie wiem, bo to się wszystko dzieje na żywo. Do zobaczenia, dziękuję za dzisiejszy odcinek i bardzo Wam dziękuję za wspieranie lajkami i komentarzami. Pamiętajcie, odpowiadam na każde komentarze. Mam też już swoich nadwornych krytyków, super. Też Wam dziękuję za krytykę, bo też mi dużo uczycie. Nie wszystko wiem przecież. I co? I wspierajcie nas, oglądajcie, udostępniajcie, bo wtedy kanał będzie rósł, a rośnie bardzo fajnie. Jestem z tego mega zadowolony, że dużo dostaję bardzo od Was pochlebnych opinii, że czegoś się dowiedzieliście, że to jest coś dla Was nowego, że zmieniło to Wasze postrzeganie. No po to jest ten kanał, żeby edukować przede wszystkim i pokazywać naszą pracę również. Do zobaczenia do następnego odcinka jeszcze raz i widzimy się w środę.